Na jednym z największych serwerów w Polsce, czyli anarchia kropka G G, dostępne są trzy tryby: Box P V P, Lifesteal i OneBlock. I to temu trzeciemu będzie poświęcony dzisiejszy odcinek. Bo widzicie, dwa pierwsze tryby cieszą się ogromną popularnością. No musicie przyznać, że każdy słyszał o tych trybach na Anarchii, a OneBlock przychodzi jakoś koło tego obok, ze zwartym, lecz małym community. Dzisiaj sprawdzimy, czy temu trybowi jest poświęcone tyle uwagi, ile powinno. Czy może ten tryb jest niedoceniony. Dlatego postaram się przeżyć na nim dwadzieścia cztery godziny, po drodze wykonując kilka zadań. Dobra widzowie, jestem. Najpierw tak właściwie nie wiem, co mam zrobić, więc pozwiedzam spawna. Bo spawn na trybie OneBlock odgrywa kluczową rolę. To tutaj można zyskać wiele profesji, takich jak drwal czy rybak. Można również inwestować w kryptowaluty oraz można tu znaleźć wiele innych przydatnych ułatwień. Dobra, tworzymy wyspę. No i jesteśmy. Na początku OneBlock może wydawać się nudny, bo jedynym sensownym zajęciem jest kopanie generatora. Dlatego, aby zapobiec tej sytuacji, zaprosiłem pewną osobę.
Cześć.
Pewnie możesz się zastanawiać, kto to w ogóle jest, ale już śpieszę z odpowiedzią. Bąbel to mój przyjaciel, który pomoże mi w wykonaniu zadań, które daliśmy sobie na początku filmu. Teraz, gdy ekipa jest w komplecie, mogliśmy wreszcie zająć się rozwojem naszej wyspy. Pierwsze minuty kopaliśmy generator, ale bałem się, że jeśli od początku nie będziemy dbać o porządek na wyspie, to zrobi się tu wysypisko. Dlatego zająłem się wstępnym designem OneBlocka, natomiast Bąbel poszedł farmić drewno u drwala, o którym wam mówiłem. Od samego początku chciałem mieć wszystko zaplanowane, dlatego podpisałem, co będzie w danym miejscu. A Bąbel w międzyczasie kopał generator, bo nie możemy zapominać o zadaniu z ukończeniem wszystkich etapów OneBlocka. Mogliście się zastanawiać, czym było zejście. Mianowicie postanowiłem, że farmy, na których będziemy zbijać największy profit, zrobimy pod generatorem, dlatego zbudowałem zejście oraz zrobiliśmy wstępną farmę, aby w ogóle mieć co jeść. Po zbudowaniu nasza farma prezentowała się w następujący sposób. Może nie było to coś jeszcze wielkiego, ale już za niedługo miało się to zmienić. Także oglądajcie, aby zobaczyć, jak na końcu wyglądało to miejsce. Następnie bardzo ważną rzeczą, którą musiałem się zająć, był magazyn. Mieliśmy ogromny syf w skrzyniach, więc trzeba było to zmienić. Postanowiłem, że magazyn będzie zbudowany w jaskini. W tym czasie Bąbel starał się zrobić zagrodę dla zwierząt, głównie dla krów, ponieważ potrzebowaliśmy enchanting. Mogliście się zastanawiać, skąd na moim koncie tak dużo pieniędzy. Mianowicie chwilę wcześniej odwiedziliśmy tak zwaną zarabiarkę. Ale na czym to w ogóle polega? Bardzo bogaci gracze, którzy mają ogromne farmy, nie nadążają ze sprzedawaniem bambusa na rynku. Dlatego tworzą sklepy z bambusem po zaniżonej cenie, a gracze mogą go kupić i sprzedać po cenie rynkowej. Jest to sytuacja win-win, bo sprzedający sprzedaje całe swoje towary i zarabia na tym, i kupujący zarabia na sprzedaży bambusa po normalnej cenie. Dobra, gdy tą kwestię mamy wyjaśnioną, pokażę wam, jak wygląda nasza wysepka po ukończeniu magazynu i zagrody.
Ja wiem, że pewnie napiszecie, że jest brzydka, ale nie mamy jakichś wielkich zdolności budowlanych z Bąblem i sami byliśmy zadowoleni z efektów. Następnie postanowiliśmy zbudować własną bambusiarkę, abyśmy mogli zarabiać dużo pieniędzy. Nie będzie to tani proces, sam slime block na rynku kosztuje dwa tysiące sto dolarów, a w projekcie będziemy go potrzebowali bardzo dużo. Ale wierzyliśmy, że się nam to opłaci. Dlatego, aby w ogóle było nas stać, Bąbel chodził po zarabiarkach innych osób, a ja zająłem się budową podstaw. O ja. Czekaj, to od samego początku pójdźmy. Czy tutaj rozleje się dobrze? Tu rozleje się dotąd. Tak, bo tu będzie to. To tu jest git. Czy tu rozleje się dobrze? Nie. Dobra, teraz się rozleje dobrze. Tak, teraz się rozlało dobrze. No jak widzicie, było trochę problemu z naszą matematyką, ale w końcu, gdy rozwiązaliśmy problem, budowa zaczęła rosnąć w oczach. Gdy podstawa pierwszej części była gotowa, poszliśmy sobie słodko spać. Następnego dnia przeszliśmy do budowy drugiego etapu, czyli stawienie dirta oraz sadzenie bambusa. Był to znacznie łatwiejszy etap niż pierwszy, przez co zajął nam dużo krócej niż wcześniejszy etap. Trzecim i ostatnim etapem było zrobienie kombajnów, które będą zbierać bambusa. Ku mojemu zaskoczeniu ten etap okazał się być tym najcięższym i najdroższym. Poświęciłem na niego sporo nerwów i serwerowych pieniędzy. Jednak gdy maszyna ruszyła, była to ogromna satysfakcja. Dobra, pojechało. Jestem ciekawy, czy wróci jeszcze. Chyba wraca. W międzyczasie Bąbel odwzorowywał pierwszy etap po drugiej stronie. Byliśmy tego dnia już bardzo zmęczeni, ale postanowiliśmy wykonać jeszcze jedno zadanie z naszej listy, czyli odblokowanie wszystkich warpów. Dlatego zabrałem się za wędrówkę po spawnie. Na szczęście część z tych warpów miałem już odblokowanych po zwiedzaniu spawna z początku filmu. Jest farma. Lochy, jest. No to tylko mnie tu nie było. No i po wykonaniu zadań z warpami postanowiłem przetestować naszą farmę i efekty nie były dla mnie zadowalające, dlatego postanowiłem kompletnie przebudować naszą farmę. Teraz zamiast jeździć poziomo, to ścinałem pionowo. W międzyczasie w sklepie za czas odebrałem swoją pierwszą elytrę. Możecie się zastanawiać, co to jest po lewej stronie. Mianowicie Bąbel postanowił wykonać jedno z naszych zadań, czyli przetestowanie spawnerów, dlatego zrobił mob grinder zombiaków. Dzięki temu mieliśmy expa do enchantingu, którym również zajął się Bąbel. Następną bardzo długą i żmudną zmianą było powiększenie farmy o aż kolejne cztery segmenty. Zajęło mi to masę czasu, bo po ukończeniu do końca challenge'u zostało mi już tylko osiem godzin, ale wiedziałem, że nie mogę się poddać. Dobra widzowie, jest osiemnasta czterdzieści, no i ja zostawię komputer na pół godziny na zywy i zobaczymy, ile farma bambusa za ten czas zarobi.
A few moments later.
Dobra widzowie, minęło pół godziny, także sprawdzamy, ile zarobiliśmy. Dobra, no i zarobiliśmy tak mniej więcej sześćdziesiąt tysięcy. Po szybkiej matematyce można obliczyć, że z farmy wyciągamy sto dwadzieścia tysięcy na godzinę, więc już wiadomo, że nie uda się nam na pewno zrobić zadania z minionami oraz skończenia generatora. Jedną z ostatnich rzeczy, którą postanowiłem się zająć, to wygląd naszej wyspy. Dlatego na początku zająłem się mostem do Mob Grindera, do którego dodałem barierki. Następnie prawie całkowicie przebudowałem schody i drugie piętro naszego OneBlocka. Później postanowiłem przebudować farmę zwierząt, którą zajmował się Bąbel, jednak nie zdążył jej dokończyć. Następnie zająłem się posprzątaniem bambusiarki, żeby się lepiej prezentowała. No i wreszcie nadszedł moment, na który się długo przygotowywałem. Przyszedł czas wykonać jedno z najcięższych zadań na naszej liście, czyli zarobić milion dolarów. Jest, no i mamy milion. W ogóle widzowie, wydarzyła się pewna śmieszna sytuacja, bo w momencie, gdy stałem sobie A F K, żeby zarobić milion, wchodzę na YouTube'a, patrzę na kanał Petera, a on wrzuca odcinek z OneBlocka, gdzie też przeżywa dwadzieścia cztery godziny, ale spokojnie, nie skopiowałem tego filmu, widzicie tutaj datę, no mam dwadzieścia trzy godziny nabite, a no dosłownie teraz wrzucił ten film. Zostało mi już bardzo mało czasu, ale wiedziałem, co muszę zrobić na koniec, bo widzicie, okłamałem was wcześniej, mówiąc, że nie uda mi się wykonać zadania z minionami, ale po dokładnym researchu rynku znalazłem miniona, na którego mnie było stać. No to kupujemy. Także teraz musimy go postawić, bo dosłownie zapłaciłem za niego milion. Mamy otwartego miejsca, dobra. Także my musimy mu takie przygotować. No i w ten sposób też wykonaliśmy no przedostatnie zadanie. No, także dostaniemy się tutaj może gdzieś. O, jest minion, jest minion. Stawia sobie węgle normalnie. No i dobra widzowie, mamy koniec, także jest dwadzieścia cztery godziny. I teraz tak szczerze, uważam, że OneBlock jest mega niedocenionym trybem, na którym występuje nieograniczona możliwość rozwoju. Grając tutaj czułem się, jakbym rozwijał własny biznes. Niektórych zadań nie udało nam się niestety wykonać, więc jeśli chcecie, abym nagrał drugą część, to zostawcie piętnaście like. A ja już wam dziękuję za oglądanie, no i siema.